Stany Zjednoczone zajmują pierwsze miejsce w wielu tabelach. W wielu dyscyplinach sportu Amerykanie są na samej górze. Również pod względem nauk specjaliści z różnych dziedzin to w większości Amerykanie albo ludzie innego pochodzenia, ale pracujący tutaj w Ameryce. W wielu dziedzinach, na wiele sposobów Amerykanie przodują na całym świecie, ale nie pod jednym względem. Pod względem językowym Amerykanie są bardzo ograniczeni, bo większość Amerykanów zna tylko jeden język i to ten jeden też nie do końca poprawnie znają. W przeciwieństwie do Europy i do Polski, gdzie aby skończyć liceum czy szkołę średnią, trzeba przez 4 lata studiować dwa języki obce. W Ameryce takich wymogów nie ma. Większość Amerykanów ledwo co mówi jednym językiem, może czasami nauczą się odrobiny hiszpańskiego. Myślę, że z tego powodu wielu Amerykanów ma kompleksy, gdy porównuje się z Europejczykami czy z ludźmi z innych nacji. Być może też dlatego to tutaj w Ameryce narodził się tak zwany ruch zielonoświątkowy, ruch pentekostalny, który jako pierwszy odkrył tak zwany dar języków. Na początku XX wieku zielonoświątkowcy pojawili się w Kalifornii, potem rozprzestrzenili po całym państwie i wielu innych państwach. Jednym z znaków charakterystycznych tego kościoła i ruchu zielonoświątkowego jest właśnie mówienie językami. Oczywiście nie są to języki hiszpański, czy chiński, czy polski, ale oni tłumaczą to jako język Ducha Świętego. Często podaje się ten drugi rozdział z Dziejów Apostolskich jako dowód na to, że Duch Święty daje nam dar języków. To czytanie, które dzisiaj słyszeliśmy z Dziejów Apostolskich. Kiedy w dzień Pięćdziesiątnicy Duch zstąpił na apostołów i wyszli z wieczernika, by głosić dobrą nowinę, by głosić Ewangelię, a tam byli zebrani ludzie z różnych nacji, z różnych języków i wszyscy ich zrozumieli. Wszyscy bez problemu rozumieli przekaz dobrej nowiny, który głosił Piotr i inni apostołowie. Zielonoświątkowcy pokazują ten fragment i mówią, to jest dowód na dar języków.
Jednak gdy przyjrzymy się temu tekstowi dokładniej, szybko zauważymy, że to nie o języki chodzi, nie o obce języki, ale o słuchanie. Bo w Dziejach Apostolskich Łukasz napisał tak: Czyż nie każdy z nas słyszy ich mówiących w naszym ojczystym języku? I wszyscy słyszeli, jak głoszą wielkie dzieła Boże. To słowo słyszeli jest kluczowe, bo Piotr nie mówił naraz w 12 językach, tylko Piotr mówił w swoim języku, aramejskim, a Żydzi z różnych nacji, z innych grup językowych, z Egiptu, z Libii, z Syrii, z Kapadocji, Pamfilii, Mezopotamii i innych części Azji Mniejszej, każdy słyszał apostołów we własnym ojczystym języku. Każdy rozumiał i słyszał, co mówił święty Piotr i inni apostołowie. Cud Pięćdziesiątnicy to nie jest cud języków, to jest cud ucha. To jest cud usłyszenia i zrozumienia tego, co ktoś do ciebie mówi. To nie jest cud, że ktoś się nauczy innego języka. Cudem jest to, że naprawdę usłyszymy, co ktoś do nas mówi. Bóg nie chciał zniweczyć różnych języków i stworzyć jeden wspólny język. Dowodem na to jest dzisiejsze pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju. W 11 rozdziale słyszymy piękną historię o wieży Babel. Wtedy mówi Pismo Święte, wszyscy ludzie mówili jednym językiem. Niby to byłoby tak łatwiej i prościej, ale to nie był plan Pana Boga, to nie był zamysł Pana Boga dla ludzkości. Bo ludzie, którzy mówili jednym językiem, postanowili, żeby się nie rozpierzchnąć, żeby wszyscy zamieszkali w jednej dolinie, w jednym mieście, żeby byli tacy sami, mówili tym samym językiem i aby uniknąć różnorodności, zbudowali wieżę. Każdy będzie mógł ją z daleka widzieć i wrócić do domu, żeby uniknąć rozejścia się ludzi na wszystkie cztery strony świata. To był plan mieszkańców tej doliny.
Pan Bóg jednak miał inny plan. Zauważmy, że wymieszanie języków nie jest karą diabła. To nie diabeł, który schodzi i miesza im wszystkie języki. To Pan Bóg podjął decyzję, żeby nie było tak i wszyscy będą mieszkali w tym samym miejscu, wyglądali tak samo i mówili jednym językiem. Boża decyzja to była decyzja na stronę różnorodności. Bóg chciał, aby ludzie mówili różnymi językami, aby rozeszli się, jak to po polsku mówimy, na cztery wiatry. Żeby nie był to jeden naród, jeden język, jedna rasa. Nie wiem, może starsi z nas pamiętacie to, co działo się w nazistowskich Niemczech. Oni często mówili Ein Reich, ein Volk, ein Führer. Pamiętacie? Jedna rzesza, jeden naród, jeden Führer. To było hasło nazistowskich Niemiec. Jednoczyć wszystkich w jednej rasie, w jednym państwie, pod jednym mistrzem, pod jednym Führerem. Bóg takiej sztucznej jedności nie chce. Bóg chce różnorodności, różnych języków, różnych ras, abyśmy mieszkali w różnych miejscach. I to nie jest karą fakt, że mówimy innymi językami, ale to jest darem Pana Boga. Bo przez to, że jesteśmy inni, przez to, że się od siebie różnimy, możemy ubogacać swoje życie, możemy uczyć się nowych, pięknych rzeczy, możemy uczyć się innego spojrzenia na świat i na życie od tych, którzy myślą, mówią czy wyglądają inaczej od nas. Oczywiście czasami tęskno nam za tym światem, kiedy wszyscy mówili jednym językiem. Czasami nawet mimo tego, że mówimy jednym językiem, i tak się nie rozumiemy. Wiele razy słucham opowieści z małżeństw przeróżnych związków, kiedy ludzie mi mówią: proszę księdza, mój mąż mnie nie rozumie. Ja mogę mówić i mówić, po polsku do niego mówię, a on się zachowuje tak, jakbym mówiła po chińsku do niego. Nic nie trafia. To tak, jakby on był z innej planety. Czasami jest odwrotnie. Mąż mi się skarży, proszę księdza, moja żona to chyba jest z innego państwa. Niby tym samym językiem mówimy, a nic się nie rozumiemy.
Musimy się modlić dzisiaj w dzień Pięćdziesiątnicy, w dzień zesłania Ducha Świętego o ten dar Ducha Świętego, o dar słuchania, o dar zrozumienia. Bo cóż z tego, że mówimy wszyscy po polsku, czy mówimy wszyscy po angielsku, jeżeli nie mamy zdolności, nie mamy daru prawdziwego wysłuchania tego, co ktoś do nas mówi. Duch Święty nie daje nam jednego języka. Duch Święty daje nam prawdziwe ucho, które jest skłonne i zdolne wysłuchać nawet tego, być może od kogo się różnimy. Psychologowie czasami mówią, że mężczyźni są z Marsa, a kobiety są z Wenus. To dlatego tak ciężko nam się dogadać między dwoma płciami, bo mamy inną konstrukcję psychologiczną, mamy inne potrzeby emocjonalne. Dlatego nasza komunikacja, mimo że jest wspólnym językiem, nie dociera do słuchacza. A to Duch Święty uczy nas słuchać. To Duch Święty uczy nas zatrzymać się i spojrzeć na życie z perspektywy tego, kto do mnie mówi. Być może ma inne poglądy polityczne, być może ma inną religię, być może ma inny styl życia i wartości, z którymi ja się nie zgadzam. Ale to nie znaczy, że powinienem zamknąć moje ucho i zignorować to, co on czy ona do mnie mówi. Bo Duch Święty zachęca nas do prawdziwego słuchania i zrozumienia. Nawet wtedy, a może zwłaszcza wtedy, gdy się różnimy. Dzisiejszy dar, na którym trzeba nam pracować i o który trzeba nam się modlić, to nie tyle łatwość w nauce języka angielskiego czy polskiego, ale to dar wysłuchania i zrozumienia. W te zielone świątki, w ten dzień Pięćdziesiątnicy módlmy się o prawdziwe serce i prawdziwe ucho zdolne do usłyszenia i zrozumienia naszych braci oraz sióstr. Amen.